Słyszeliśmy, że macie coś
Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj pokażę wam jedynie przebudowę mojego składu, która nastąpiła.
Teraz możecie oglądać przez 3 miesiące bez opłat.
O nie, nie zapisałem.
Tysiące filmów na żądanie.
Trudno, teraz sobie zrobimy tą przebudowę,
Przyjaciele.
bo wpadła jedna taka fajna ikonka.
Play Now TV. Korzystaj przez 3 miesiące bez opłat, a potem włączaj i wyłączaj pakiety kiedy chcesz.
Tylko wiecie co? Przesunę sobie to
Play Now TV. Włącz przyjemność oglądania.
i po prostu lecimy.
Czy jesteście gotowi na wielkanocną zabawę?
Wtedy to.
Otwieram sezon na poszukiwanie jajek!
Tą formację chyba wtedy miałem.
Najpierw dorośli chowają, potem dzieci szukają.
Tak. Tutaj na GK nie Van der Sar, nie Schmeichel, nie Lafont, kurde.
Gdzie tylko się da!
Nie Handanowicz, nie żaden, nie nawet, nie żaden z informów.
Znaleźli!
Tylko po prostu zwykły Thibaut Courtois.
Zaczynamy wspólne poszukiwania? Jeszcze więcej rodzinnych zabaw na kinder.pl.
Przepraszam, telewizor gra, tak więc.
Nie będziemy musieli jeść na kolanach.
Okej, jestem już po króciutkim cięciu, tak to wygląda.
Będziemy mogli przyglądać Facebook jak należy.
Save, teraz zapiszę save.
Wspaniałe.
Zapisujemy.
Oprócz tego, że jest to przedpokój, kuchnia, jadalnia, to jeszcze jest to, panie
I to było na tyle. Trzymajcie się i pa!